Dzień dobry, kochani! Dzisiaj będzie urodzinowy vlog, bo mam urodziny. Czajcie, że mam już 23 lata. A w ogóle nie pokazywałam wam jeszcze Niuni. Oto Niunia. Moje piękne auto, które zakupiłam. Cudo, moje marzenie.
Nie pomylicie go z żadnym innym, ponieważ wnętrze jest puchate i różowe.
To kiedy indziej wam pokażę. Słuchajcie, jakbyście kiedyś mieli ochotę na napój o smaku dubajskiej <laughs> czekolady z Dino, to jest taki, że ja miałam odruch wymiotny ogólnie po jednym łyku.
Jest tak obrzydliwy, jakbyście po prostu wymoczyli skarpety.
W gównie.
Ma 5 osób w aucie, wszyscy zrobili 5 osób, gdzie masz piątą? O, to 4 są tylko! Małpa też powiedziała, że jest obrzydliwy. Trzeba było spróbować.
Ale trzeba było spróbować. Za 7 zł.
Ten dubajska czekolada nie jest dla nas, bo nie jest wegańska. To chociaż wiemy, jak smakuje teraz.
Tak nie smakuje.
Wyślesz dubajską czekoladę w ostatnią podróż? Dobrze. Spoczywaj w spokoju.
Dun, dun, dun.
Postawię ją tutaj, może ktoś skorzysta.
Dziś w klubie będzie bęk. Z kibla słychać tylko jęk. Jakaś panna oświadcza się kolesiowi. Klęczy i pucuje berło królowi. No, idę po konia, bo oprócz tego, że mam urodziny, to jeszcze mam dziś trening z Magdą. Dziś będzie trening z ziemi i tylko ja mam trening, dziewczyny nie, bo Walker niestety jest troszeczkę kontuzjowany, bo sobie rozwalił kopytko. No i idę po Takoska teraz. Hej Tako, a wiesz, że dziś mam urodziny? No musisz być dzisiaj miły dla mnie, bo mam urodziny. Tiko już gotowy na trening. Zrobiłam sobie tipsy. Pewnie odpadną niedługo w stajni. Ciap przyszedł. Ania. I jest też Walker ze swoim opatrunkiem. Gratulacje, że wytrzymał. Jesteśmy z ciebie dumni. A dlaczego Ciap nie idzie dziś na trening?
Chciałam wymyślić jakąś śmieszną odpowiedź, ale nie wymyśliłam.
Wow, ale jesteś czysty, jak ładnie wyglądasz. Fiu, fiu, fiu. Tiko, ładne mam tipsy. O, chyba mu się podobają. Takie ładne, żeby się schrupał. <laughs> Dziś na treningu z Magdą chciałabym się skupić na tym, aby Tiko bardziej osadzał swój ciężar na zadzie i aby on sam dążył do tego, żeby mniej być uwalonym na przodzie, żeby się dowiedział, że tak jest kurczę wygodniej. Powiedz coś zabawnego.
Krzysiu, powiedz mi, jak mam żyć.
Racjonalne żywienie, 5 posiłków dziennie.
Krzysiu, chcę być młody tak jak ty. Uśmiech, moc, fitness, sport.
Fitness, sport. Tung, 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 sahur. Is that you? A dzisiaj w ogóle ma być ognisko urodzinowe, ale nie wiem, czy cokolwiek z niego nagrywać. Czy kogoś obchodzi ognisko urodzinowe gazeli?
Tak, bo naprawiłam wiatę. Muszą zobaczyć, jak pięknie to zrobiłam.
A tak, okej, to mega ważne. Ania, fizjoterapeutka.
Wiecie co? Konie nie gadają głupot jak ludzie.
Nie robią o!
Boli, potwierdzam, bolało. Ania nastawiała mi dziś bark. Bolało.
Ktoś położył ciapkowi ręcznik tu i wygląda jak mężczyzna, który wyszedł spod prysznica. <laughs> Co dzisiaj robiliśmy?
Pracowaliśmy dzisiaj z Tico nad tym, żeby miał większą zdolność w ciele do angażowania troszkę dupki do tego, żeby niosła ciężar i była zaangażowania do tego, żeby go trochę w górę odpychać bardziej, a nie tylko do przodu i do dołu. I robiliśmy to w taki sposób, że robiliśmy dużo przejść i zmian tempa i szukania w nim takiej gotowości do tego, że jak dodaje albo przechodzi do kłusa, albo przyspiesza tego kłusa, to jest gotowy do tego, żeby zwolnić. Wtedy jego ciało jest przygotowane do tego, żeby się trochę odepchnąć w tył i się zaczyna wtedy podnosić klatka piersiowa. A potem z kolei z takiego podniesienia klatki piersiowej, żeby się trochę pchnąć do przodu, bo wtedy wychodzi z tego takie trochę wpchnięcie też w górę. No i jednocześnie też jak idzie wtedy w tym wolniejszej wersji, czyli albo stępem, albo wolniejszym stępem, albo wolniejszym kłusem, to ma gotowość do tego, żeby się wypchnąć do przodu i ma taką energię w sobie. Jest ten wolniejszy chód, czy właśnie skrócony chód jest z energią do tego, żeby się wypchnąć, a z kolei ten szybszy i bardziej wydłużony jest z gotowością do tego, żeby zwolnić i się trochę odepchnąć w tył, podnieść klatkę. Wychodzi nam z tego koń taki bardziej trochę poskładany, zaangażowany.
Ciap jest szalony dzisiaj i biega. Okej. Ciap biegnie na trawę. Biegnij, Ciap! Jezu. Ale jak zapindala! Leć! Rosa, biegnij! Rosa! Zaraz Mustang tam pobiegnie.
Jest już Mustang Jasa.
Co sądzisz o dzisiejszych wygłupach Ciapka?
Zajebiście, ja go kocham w takiej formie. Bo jest trochę lekko pierdolniętą kobyłą wtedy. <laughs> Troszeczkę.
Dobra, czas wypuścić Tico. Te górki to są zarąbiste, że oni sobie mogą tak tu biegać i ćwiczyć.
Mięśnie wyrabiać. Jaki długi ten galop.
Jaki piękny on jest!
I do kalaksu specjalnie.
Wszystkich rozgoni teraz. Ma być tak, jak on ustawi. I do trawy.
I poszedł trawę jeść.
Trening bardzo mi się podobał. Dowiedziałam się troszkę nowych rzeczy i widziałam tą zmianę, jak pracowałam w ten sposób z Tico, jak Magda mówiła. Widziałam to, jak on się unosi i bardzo mi się to podobało. O, Patrycja, hello. Patty. Patka. W ogóle tu wszystkie koty mają ludzkie imiona.
Jest Patrycja, Bartuś i Zuzia. To jest całkiem urocze. Ale to jest moim zdaniem mega gruba przesada, że w maju można nosić kurtkę zimową i czapkę. Co to ma być w ogóle? Czego życzysz gazelce na urodziny?
No nie miałaś mi powiedzieć, czego życzę?
Nie, miałaś sama, masz powiedzieć, że życzę gazeli wszystkiego dobrego. Chcę, żeby miała dużo pieniędzy i chcę, żeby była najszczęśliwszą osobą na świecie. Chcę, żeby była milionerką i chcę, żeby jeszcze miała rancho swoje.
Poczekaj, za dużo. Życzę Gazeli wszystkiego dobrego. Chcę, żeby miała dużo pieniędzy i by miała rancho i by była milionerką. Żeby spełniła swoje dwa marzenia, czyli żeby mogła pracować jako pani psycholog oraz żeby miała ciułałkę.
Żeby była najszczęśliwsza na świecie, żeby Oskar ją zawsze kochał i żeby zapraszała mnie do Gdańska.
Kurde, ale coś dziś mało mówiłaś na swoim kanale.
Bo wiecie co? Ja nie gadam, bo Gazela tutaj nie pozwala mi rozmawiać z wami.
Co?
I chyba muszę założyć swój.
Nie, nie, ja nie wierzę w takie coś. I to jest...
Ja potwierdzam to, co mówi Ania.
Nie, nieprawda.
Ja tutaj jestem zastraszana, ja nie
Ja nic...
Ja potwierdzam, tak jest.
mogę się
Nic takiego nie... Ale... Nie może Ania założyć swojego własnego kanału. Kto wtedy będzie tak fajnie prowadził mój?
Dobra, nie założę, ale to od następnego filmu wtedy.
Tu są już zdmuchnięte świeczki na torcie gazeli tofurnikowym. A tu jest gazela i jej prezent. Odpakowuj!
Ciekawe co to? Wow!
Czy o tym marzyłaś?
To różowe dywaniki, tak! Dokładnie o tym marzyłam, skąd wiedzieliście?
No nie wiem, intuicja nam podpowiedziała. Cichy szept z drugiego pokoju.
A, to jest ten. Super glue. <laughs> To do paznokci?
Tak, masz gratis. A tutaj?
Dziękuję. O, wow, czy to trójkąt ostrzegawczy, folia oraz kamizelka? Wow!
Gazela już jest na etapie, że nie chce prezentów dla koniary, tylko chce prezenty dla niuni.
O, czy to apteczka pierwszej pomocy samochodowa? Skąd wiedziałaś?
Wiem.
Super, jaką ma zawartość?
Nie wiem.
O, krobaczka!
No, krobaczka wygląda profesjonalnie.
No, niezła.
I szukaj karteczek, które tam są jeszcze.
Odmrażasz do szyb? Skąd wiedziałaś i jak go kupiłaś w lato?
Dino!
Nieźle. Co my tu mamy? Przecież to są chusteczki do mycia kokpitu! Wow!
I różowy kocycuś.
Kucyś i karteczki.
I karteczki.
Jaka kochana!
To jest jakaś kosmetyczka z rzeczami, które mogę włożyć do niuni. Skąd wiedziałaś?
Pilniczek do paznokci.
Pilnik. Mega! Pomadka! Przyda się. Chusteczki nawilżane. To również mega przydatne. A właśnie to są wszystkie rzeczy, które patrzyłam w Rossmannie i tak patrzę, ej, przydałoby się do niuni. Tampony. No, krem do rąk. To też się przydaje. Często śmierdzi mi z gęby. Wiem, wiedziałaś, jak miło.
<laughs> Tego często. Nie ma to jak przyjaciółka.
Boże. Nie płacz.
Gazela się wzruszyła.
No nie może mi takich komplementów dawać. Zestaw gumek do włosów. To też jest przydatne. 48.
Na całe życie już.
Podusia.
Bo nie wiem, czy wiecie, ale gazela uwielbia spać w samochodzie.
Serduszkowa.
Gorzej, że to jest do jej samochodu.
Tak. Ale jak Oskar będzie prowadził, <laughs> to się przyda w sam raz.
I zestaw naprawczy różowy.
Zestaw naprawczy różowy do szycia. To też na pewno się przyda. Czasem jak ci się coś rozpierdoli. Świetne prezenty, naprawdę jestem zakochana i bardzo mi się podobały. No dobra, to byłby koniec urodzinowego vloga. <laughs> Dzięki za oglądanie i zróbmy teraz coś fajnego. Pa!